Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmę się założeniem trzech kolejnych żagli na bukszprycie. Zapraszam wszystkich na dzisiejszy odcinek i zaczynamy.
Ok, i tak na chwilę obecną wygląda mój Cutty Sark. W tym odcinku założyłem trzy kolejne żagle na bukszprycie. Bardzo zależało mi na efekcie wiatru, który smaga żagle. No i myślę, że udało mi się ten cel osiągnąć. Bardzo dziękuję, że jesteście na moim kanale, że oglądacie moje filmy. Bardzo Was proszę o komentarze, łapkę w górę i subskrypcję, jeśli Wam się podobało. No i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Cześć wszystkim!